No hejka kochani, mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Powiem Wam, że to jest zdecydowanie nowy kadr dla mnie, ale mam nadzieję, że jest fajny. Trochę zrobiłam tutaj tak klimatycznie, jesiennie. <laughs> Zrobiłam pomarańczowy kocyk, ale nie wiem, czy nie włączyć jeszcze światła, także zobaczymy, że to lepiej wygląda wtedy. Okej, chyba jest lepiej. Mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza ten cień, <laughs> ale, ale dzisiaj, jak widać, działamy z budżetem. Także nie będzie mnie dzisiaj na tym filmie widać, ale będziecie widzieć, jak wygląda moje mm, działanie z moim budżetem. Ogólnie będziemy dzisiaj robić budżet tylko i wyłącznie na mojej wypłacie. Wypłata mojego męża jest totalnie jakby poza budżetem, z tego względu, że jego wypłata idzie na cele budowlane, <laughs> jeśli chodzi o naszą budowę domu, a moja wypłata idzie na takie bieżące wydatki. Z jakiego względu? Z dlatego względu, że nasze wydatki są aktualnie dość niskie, z tego względu, że mieszkamy u moich teściów, jeśli jeszcze nie wiecie, i tak naprawdę jedynym wydatkiem takim związanym właśnie z życiem, można powiedzieć, jest wydatek na, ja to nazywam czynsz, i aktualnie wzrósł on z sześciuset do ośmiuset złotych i są to pieniądze, które płacimy rodzicom Kamila za to, że tutaj <laughs> mieszkamy. Co w to wchodzi, wszystkie rachunki, wszystkie jedzenie nawet tak naprawdę nie musimy kupować, więc to jest naprawdę mała kwota. Do tego kolejnym stałym rachunkiem jest mój telefon. Kamila telefon jeszcze jest opłacany <laughs> przez jego rodziców, ale ja mój telefon opłacam. Jest to kwota w wysokości czterdziestu pięciu złotych miesięcznie. Kolejna rzecz stała <laughs> są to moje paznokcie, może trochę śmieszne, no ale to jest kwota, która się nie zmienia. Jest to kwota osiemdziesiąt złotych co miesiąc. Ja chodzę tylko raz w miesiącu na paznokcie i to mi zdecydowanie wystarczy, więc to wpisuję również w wydatki stałe. Kolejny wydatek stały jest to żłobek i to jest jakby te czesne za żłobek i to jest w wysokości czterystu złotych. I czy coś jeszcze jest w wydatkach stałych? Chyba to już wszystko. Jeśli chodzi o wydatki zmienne, tutaj mamy również żłobek, ale tutaj chodzi o wyżywienie, więc tutaj w tym miesiącu odłożę sobie tylko, myślę, że sto złotych, bo Filip tak naprawdę w ogóle w żłobku nie był, więc mam nadzieję, że ta kwota w ogóle będzie jeszcze niższa, ale to już zobaczymy. Kolejna kwota to będzie kwota na jedzenie I tutaj myślę, że w tym miesiącu przeznaczę sobie troszkę więcej, bo będziemy siedzieć w domu, także myślę, że około trzystu złotych pójdzie na jedzenie w tym miesiącu. Mam nadzieję, że mniej, ale wiecie, wolę za-, zaznaczać tą górną <laughs> granicę sobie mimo wszystko, żeby później nie było tak, że mi nie starczy. I kolejna rzecz, myślę, że będzie to Filip. I tutaj są pieniądze takie, wiecie, na pampersy, na mleko, takie rzeczy, które co miesiąc muszę mu kupić. I jest to pięćset złotych. W tym miesiącu w wydatkach zmiennych uzna-, u-, dodam sobie również kategorię rozrywka, bo mamy wolne z Kamilem, obydwoje mamy urlop i będziemy siedzieć w domu z Filipem, więc myślę, że stówka na rozrywkę może się nam przydać w tym miesiącu. Nie wiem, czy do tego jeszcze nie wrócimy, ale na razie muszę sobie to wszystko popodliczać, żeby zobaczyć, ile <laughs> zostanie mi z mojej wypłaty. Tak jak myślałam, <laughs> zostaje mi dwadzieścia pięć złotych. Także jak widzicie, w tym miesiącu to jest ciężkie, ale jeśli chodzi o te pieniądze, to mam jeszcze tutaj w tych, w tych fi-, finansach poza moją wypłatą pięćset złotych, które właśnie jest tutaj u Filipa w pieniądzach i dlatego zostaje mi pięćset dwadzieścia pięć złotych. Ale jego rozgraniczać tutaj nie będę, z tego względu, że muszę jeszcze kupić w tym miesiącu Filipowi rzeczy na kalendarz adwentowy, więc ja ich totalnie nie liczę, bo będzie z tych pieniędzy uwzględniony kalendarz adwentowy Filipa i świąteczne prezenty. Także te pieniądze są tak jakby zerowe dla mnie, dlatego wpiszę sobie, wpiszę sobie w wydatkach zmiennych może to, z tego względu, że <laughs> po prostu nie do końca to jest uwzględnione w moim budżecie takim, wiecie, stałym. Dlatego w wydatkach zmiennych dodamy sobie prezenty. I to będzie te pięćset dwadzieścia pięć złotych. Więc tu wychodzi mi tysiąc pięćset dwadzieścia pięć. Um, nie, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset pięćdziesiąt. O, więc moje, mój tak naprawdę przychód comiesięczny jest już uwzględniony we wszystkie, wszystkie rzeczy są uwzględnione tutaj, ale mam jeszcze pieniądze z, przesz-, z tamtego miesiąca, e, i było to sto dwadzieścia pięć złotych.
I było to również sto pięćdziesiąt złotych z mojego, z mojego słoika na piątki, bo jak wiecie, ja miałam, wiecie lub nie wiecie, to zależy jak dawno mnie już oglądacie, miałam taki słoiczek, w którym zbierałam pięciozłotówki, ale przez to, że aktualnie staram się ograniczać moje oszczędności do funduszy celowych takich głównych trzech i nie mam więcej, to po prostu te pieniądze stwierdziłam, że rozdysponuję już na któryś właśnie z funduszy celowych, a później znowu będę sobie tam zmieniać, zbierać na coś tam te, te, te piątki. Więc aktualnie jest tam sto pięćdziesiąt złotych i to przeznaczę na moje inwestycje slash lekarze. I co ja tutaj mam na myśli? Mam tutaj na myśli, nie wiem, czy oglądaliście mój film, w którym opowiadałam właśnie, jakie są moje fundusze celowe w tym, mm, tak jakby w tym roku, do końca tego roku i, i w ogóle w naj-, na najbliższy czas tej szalejącej inflacji. Mam po prostu trzy fundusze celowe. Jeden to jest fundusz celowy Filipa, w którym są zbierane pieniądze, które on dostaje na jakieś święta, na urodziny, na, wiecie, tak po prostu. I tam są pieniądze, które przeznaczam na jego lekarze, kiedy nie mam z czego zapłacić, czy na jakieś zabawki, czy na jakieś książki, czy na coś tam, co po prostu chcę mu kupić takiego dodatkowego poza tymi podstawami, które musi mieć, z których właśnie korzystam tutaj, pieniędzy na nie. Em, to po prostu korzystam z tamtych pieniędzy. Druga rzecz to jest fundusz celowy na ubrania. I okej, tu się pomyliłam, bo wpisałam sobie już ubrania, a to nie miało, y, być na to, tylko miał być na, e, fundusz życiowy. Y, I jak wiecie, tam zbieram tysiąc złotych i więcej nie. Będzie to po prostu na taki nagły wypadek, jak coś się wydarzy i będziemy musieli nagle wydać pieniądze, to na te, na ten wypadek po prostu będzie, y, będą te pieniądze. A tutaj, e, właśnie te inwestycje i lekarze to jest ten, e, fundusz, który mówiłam, że jest, e, funduszem ubraniowym. E, po prostu tam mam pieniądze na ubrania, na lekarzy naszych, moich i Kamila, nie Filipa, i na inwestycje takie właśnie związane z nami, czyli jeśli byśmy chcieli na przykład sobie kupić jakiś kurs, jeśli by nam się tam nazbierało na tyle pieniędzy, czy nie wiem, na przykład iść na jakieś zajęcia, czy do siłowni, czy coś takiego. No wiadomo, że to są abstrakcyjne rzeczy i aktualnie to nie myślimy w ogóle o tym, żeby iść na siłownię, ale właśnie przede wszystkim, no bo pójście do lekarza to też jest inwestycja, pójście do jakiegoś specjalisty to też jest inwestycja w siebie, także te pieniądze po prostu tutaj sobie pójdą. I to tyle.
Ogólnie w najbliższym czasie przyjdą mi jeszcze kilka dość dużych wzrostów e, pieniędzy e, i o tym już rozmawiałam z moim mężem, co z tymi pieniędzmi zrobimy. Będzie to e, w czasy pod gruszą moje. Kamil również je dostanie, ale on przeznaczy wszystkie na budowę oczywiście. E, ja dostanę również jeszcze dodatek na koniec miesiąca, do, dodatek na koniec roku i te pieniądze, które zostaną z dodatku na końcu roku, zostaną, bo zostanie im nimi nasilony, zasilony fundusz życiowy, a w czasy pod gruszą pójdą na nasze inwestycje. Ale to są pieniądze, które dopiero będą, także na nich, o nich jeszcze do końca nie myślę. Na razie budżet jest gotowy. Zobaczcie sobie, jak to wygląda, a ja do Was się odezywam zaraz. No, także jak widzicie, w ten sposób wygląda mój budżet na przyszły miesiąc. Dajcie znać, jakie są Wasze plany, jakie są Wasze wydatki takie podstawowe i najważniejsze i najcięższe do wydania w tym miesiącu, który nadchodzi. Czy będzie to dla Was w planowanych planowanie, <laughs> czy będzie to dla Was ciężki czas, czy będzie to dla Was taki jakiś prostszy, łatwiejszy czas. Um, Dajcie mi proszę znać w komentarzach i dajcie znać, czy podobają Wam się takie budżetowe podsumowania i budżetowe takie, wiecie, plany e, moje. Może postaram się nagrać je tam raz na jakiś czas. Właśnie teraz widzicie, że to się wszystko zmieniło u mnie. Cały ten plan i harmonogram i sposób budżetowania trochę. I dlatego właśnie to nagrałam dla Was. E, no. I to myślę, że wszystko w tym filmie. Taki trochę dzisiaj, myślę, krótszy film. Zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji mojego kanału, żebyście zostali na dłużej. I życzę Wam miłego tygodnia.